Skóra człowieka pokryta cienką warstwą potu lub wilgoci sprawiła, że w momencie zetknięcia z płynnym metalem powstała błyskawicznie parująca warstwa ochronna, która na ułamek sekundy odizolowała go od kontaktu z wrzącą substancją. Cześć, witajcie na kanale. Dziś przygotowałem dla Was prawdziwą ucztę dla oka. Zebrałem najbardziej zaskakujące, szokujące i niesamowite momenty, które zostały uchwycone na kamerze. Od niezwykłych zdarzeń natury po niewiarygodne zdarzenia, które sprawiają, że aż trudno uwierzyć, że to prawda. Zapraszam do oglądania. Ten japoński taksówkarz potwierdził, że turyści zostawiają mu gotówkę z różnych krajów, jako pamiątkę, aby ich zapamiętał.
タンザニア、ボツワナ、チュニジア、モロッコ、エジプト、リビア、カダフィ、コンゴ、エチオピア、ケーブルー、 Happy number one country、ブータン、ジンギスカン、モンゴル。
Bhutan, yeah.
Rekiny, choć kojarzone głównie z głębinami oceanu, to również można u nich zauważyć niezwykłe zachowania, takie jak wygrzewanie się na słońcu oraz spektakularne wyskoki nad powierzchnię wody. Z jakiegoś powodu wszystkie ryby nagle zaczęły wyskakiwać z wody, gdy zaczął padać deszcz. Ogromne stado i ziemia, która bardzo wibrowała w tamtym momencie.
我知道，你别动，先别动，先别动，先别动，先别动。这车等翻了，要翻要翻，我
旁旁边没那个车，他就翻掉了。
Kierowca furgonetki, który nie wiedział, że jego tylne drzwi są otwarte, więc kierowca za nim dogonił go, aby go o tym poinformować.
Your back door's open. Your back door's open and packages have fallen.
Thank you.
About a half dozen or more I've ran over.
Tylne koła naczepy najechały na metalowy słupek, po czym odpadły. Tymczasem ciężarówka kontynuowała jazdę. Co się później okazało, kierowca ciężarówki był w stanie nietrzeźwości. Oby jak najszybciej się zorientowała, że coś jest nie tak z parasolką. Dziewczyna, która upuściła swojego iPhone'a przez przerębel do wody, a potem za pomocą wędki udało jej się go wyciągnąć.
You get one shot.
We wtorek dwudziestego trzeciego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w Parku Narodowym Yellowstone doszło do nagłej eksplozji hydrotermalnej na obszarze Biscuit Basin. Taki widok w mieście zobaczyć tuż przed świętami to coś niezwykłego i magicznego. Pierwsze ustalenia tego wypadku wskazywały na awarię systemu zabezpieczeń przejazdu. Szlaban nie zamknął się, a sygnalizacja nie ostrzegała o nadjeżdżającym pociągu. Władze kolejowe rozpoczęły dochodzenie, by wyjaśnić przyczyny awarii i zapobiec podobnym tragediom w przyszłości. Tak wytresowanego psa chyba każdy właściciel chciałby mieć.
Jego sztuczki magiczne składają się z dziewięćdziesięciu procent iluzji i z dziesięciu procent pewności siebie.
Tyle.
Nabrzeże, zwykle spokojne, tego dnia było areną potężnych uderzeń wody o betonowe umocnienia. Niedźwiedzie, mimo swojej masywnej budowy, są zaskakująco sprawnymi wspinaczami. Z taką asekuracją każde powtórzenie musi się udać. I to już koniec niesamowitych momentów uchwyconych na kamerze. Mam nadzieję, że te niezwykłe zdarzenia zrobiły na was takie wrażenie jak na mnie. Kto by pomyślał, że świat jest pełen tak zaskakujących i nieoczekiwanych chwil, prawda? Jeśli spodobał wam się film, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i podzielić się nim ze znajomymi. A jeśli chcesz zobaczyć więcej tak niesamowitych momentów, zasubskrybuj kanał i kliknij w dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych materiałów. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się na razie, cześć!